Widzowie, dzisiaj rysujemy Jasona. Kolejne rysowanie. Kurde, gdzie ja mam to? O, jest. Długopis. Oczywiście. Yy, tego chyba tak narysujemy, obojętnie jak nogi będą. Chyba miał. Budki, kurde, tutaj musi on strasznie wyglądać. Trochę, o, tak go zrobimy.
No Jezu. Lepiej myślę, że się nie było walić.
On ma taki sweter bardziej, nie? Czy on ma sweter albo kurtkę nawet. Można powiedzieć, że on ma.
On ma bardziej kurtkę.
No nie wiem dlaczego, jak jest ciepło, ale... No tak, te, teraz będę rysował już.
Nie, nie, nie.
Teraz... Kurde, za mała ta maska jest. Taka maska mała to nie, taka duża by musiała bardziej być, nie? Nie taka.
A to nie, a to nie.
A jaka mała?
O, tak.
No trochę za duże dłonie mu zrobiłem. Ale jak na potworka może być.
Jason to jest zombie.
To jest ząbek.
A on ma na tej masce Jason te?
Rany?
No. No ma.
No.
Nie, on ma krew, nie rany.
Ma. No, on ma rany z krwią.
A mi się wydawało, że, że, ten, że ten Jason zrobił krew od tego typa, którego go bił.
No bo on zrobił.
Co?
A jak mam zrobić jego łapy? Co? Aha, bo najpierw go trzeba zrobić z maczetą, no tak.
Ja mu na koniec zrobię maczetę, bo ja już prawie kończę.
Ej, taka maczeta może być? Zobacz. Taka maczeta może być?
No.
Ej, nawet ładnie. Nie możecie tego widzowie zobaczyć na razie, bo ja rysuję to.
Ale on ma na końcu maczety krew.
Jezu.
Wiem.
No niby czwarte miejsce.
Teraz, widzowie, musimy go pokolorować. I to rozumiecie, pokolorować trzeba go. Teraz będzie troszeczkę trudniej. To jest cała prawda o Jasonie.
Elo, elo, elo.
Co mówiłem? Hmm, oczywiście wiecie.
Tak mówiło, elo, elo, elo.
Czarne oczywiście tutaj oczki, oczka, nie? Na, mas, na masce. Na, nie na masce, tylko na masce. O, i teraz krew na końcu miecza.
Tutaj, o. O tyle krwi może być nawet.
O.
Nie no, tyle może być.
Ty, co ty?
O tak, tyle krwi może być.
Co ja odwaliłem? Przecież to jest żółty.
Jezu, to ze cuba walnęło.
On ma taką białą maskę.
Kapelusz miasku. Żałuję.
Nie, on ma żółtą.
Nie. On ma różne.
A no, to możesz mu zrobić taką lub taką.
To ja będę miał taką. To strasznie trochę, widzowie, wygląda naprawdę na creepypastę.
No, na creepy pasztet, jak ja mówię.
Ej, ej, a może żółte będzie jego ciało? Co?
Okej.
Żół, u mnie żółte, bo to będzie ładniej wyglądać. A u ciebie?
U mnie jest czarne.
Albo u mnie też, no czarne, no tak.
On ma u mnie czarną bluzkę i brązowe spodnie.
Bo on ma czarne.
Zielone buty.
Dzisiaj rysujemy Jasona, on, on nie jest taki łatwy do pokolorowania, jak chcecie go spróbować, no to,
No nie jest.
Kolcika tego.
no to narysujcie, kurde. On ma taką kurtkę czarną, nie? I w środku takie zielone ma, nie?
No właśnie, kolor był
W środku.
No a on ma jeszcze rany na rękach.
problematyczny.
A ja mu nie robię.
Ja też. Dobra, ja już go skończyłem.
No nie.
Jak ci idzie?
To, to, to pokaż do kamery, jak, jak ci wyszedł.
No trochę za dużo dłonie.
No bo czekaj, bo to nie widać w ogóle. No coś mu trochę nie wyszedł.
No trochę.
Mi, mi, mi tak powiedz, że troszeczkę ładniej mi idzie, zobacz.
Dobrze.
No.
Ja troszeczkę ładniej pokolorowałem, ale i tak ładnie wszystko mamy, nie?
osiemnaście cubów. Mm, jeszcze jedno zrobię rysunek Jasona.
A ja teraz zielony potrzebuję. O kurde, widzowie, wy nie wiecie, jak to wygląda. Nie, nie pomijajcie tego filmu, bo ten.
Albo dzisiaj rano tutaj był w tym domu Jason.
Nie.
No skąd?
Nie było go.
Był.
Nie.
Tak, tak, tak.
Nie. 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 Nie.
Jak spałeś.
Nie!
Tak.
Nie ma go!
Nie żartuję.
Zie, u mnie będzie miał żółte budki, a u ciebie jakie ma?
Zielone.
The item.
Zielony boatek. Boże.
Jezu. Ej, on...
Teraz.
On trochę strasznie nawet wygląda, widzowie. Byście to musieli przyznać, jak zobaczycie. To przyznacie, że on naprawdę będzie straszny. Jak mi nie wierzycie, że on jest straszny, to dostaniecie klątwy Momo.
Jak zostawi ktoś lajka w dół, to wtedy dostaniecie klątwę Momo.
I bana.
Bana dostaniecie i klątwę Momo. I będziecie wszystkich zabijać dookoła. A mnie nie zabijecie. Hehe, bo ja władam nad tą klątwą. Bo ja mogę dać.
No to mi daj.
No nie.
Kurde.
Nie chcę ci dawać, bo będziesz atakował wszystkich. O, teraz... O, nawet, ej, ładnie, ładnie. Tego Jasona Krugera. A w kolejnym odcinku kogo rysujemy?
Hmm, może Eyeless Jacka?
Kto to?
Gość, z wydłu- gość ten z wydłubanymi oczami, z którym wycieka czarny płyn.
Nie, tego... No, Eyeless Jacka umiem, ale... Nie, raczej nie umiem go rysować, ale wiem, jak wygląda. Ale to będzie trochę trudne, bo to jest takie zmieszane teraz. Czekaj.
No to ja go zrobię teraz. Ja pokażę widzom.
<clears throat> Widzowie, jesteście gotowi? <clears throat> Bo zrobiłem Jasona.
A potem, y, a potem
<laughs> Widzowie, pokazuję do kamery Jason. Jason.
pokaż.
Zobaczcie, jaki Jason.
Fajny.
Ale ten Jason naprawdę straszny. Trzeba przyznać. <clears throat> Chyba nie chcecie, żeby do was przyszedł. Czwarta? Raczej... Czekaj, nie, która? Bo tu jest Igor, to nie... Trzy creepypasty. <clears throat> Więc one muszą być tu. <clears throat> A może w kolejnym odcinku narysujemy sobie Michała. Albo nie wiem, kurde. Nie wiem, kogo narysować, bo też spróbuję wiem co narysować. Ale tego się dowiecie w kolejnym odcinku. Cześć i pa, czołem!